Ej, ja wyjeżdżam pierwszy z boksów, nie? Czy z garażu. Nagle mi ten. Nagle mi przez ten skacze. Przez bolid. Wjeżdża przede mną.
Czerwone opony. Dobra, trzeba pojechać tym chuj Lorenem. To jest mój pierwszy wyścig nim. Bo ostatni był trochę...
Dawno temu.
A tu nie ma DHL-a chyba.
Nie, to drugi. Jest na ścianach, jak chcesz to wjedź.
I jest na mostku.
Kaj tu masz kurwa moc.
Fucking spin. Wszędzie.
No te mostki nad drogą.
Przepuściłem Iriego, a nawet nie ten. Nie wiedziałem, że go przepuszczam. To jest dopiero.
Ja już zrąbałem kółko.
Za. Maluch za mną jedzie.
Ja już się szykuję na kolejne, bo zrąbałem.
Zanim się ten.
To dobra.
I nie zmieniłem w ogóle mieszanki, bo jadę na Mix 1.
Mi automatycznie wzbogacone daje.
Bo masz ustawione.
No i w dupę.
A ten prawie w barierę wjechał znowu.
Jakie prawie?
Prawie.
Dobrze.
O kurwa.
Ściana mistrzów.
Uwaga.
Widziałeś, co zrobiłem?
Taka uwaga.
No już.
Tak, widziałem. Jest nagrane.
Jedź. Oj, oj, oj.
Minuta 15. Gdzieś to jest. Sterman. No.
Dobra. Ja zjeżdżam do boksu.
Jak to plus 0,6? Co jest kurwa? <laughs>
Spin, ja pierdolę. Jebane szykany.
A szykany postawiają ciebie.
Dobra. This lap to jest box, box, box.
Maluch, strasznie zjebałeś drugi sektor, bo nadrobiłem w nim...
Wiem.
Bo bardzo dużo w nim nadrobiłem.
Wiem. Wiem.
I Wall of Change plus zaliczone i chuj. Gówniany czas.
Tylko się tutaj nie wywalić.
Pewno i tak jesteś na pewno.
O, pole position.
Jesteś o 0,3 lepszy.
No.
Ale to wszystko wina właśnie tego drugiego sektora. Muszę tam się jakoś poprawić.
Nie, trzeci też.
Jeszcze nie jest dobrze.
Ja w trzecim nadrobiłem 0,5.
To te dwa. Znaczy ja mam też innego setupu ustawionego.
No czekaj, psujesz moje marzenia.
A to było słabe kółko.
Pierdolę.
Słabe kółko. Mhm. Mhm.
Ja ci kurwa.
Dobra, naprawiać skrzydło i...
O, spokój mi postój, ja tu jadę po fast lapa, panie.
Kto jedzie za mną?
Ja. Od trzech, ale ja nie byłem na szybkim, ale dobra, dzięki.
Idź dalej.
Ja zjazdowe, także.
Ja i tak cię wtedy wypuściłem. Przy boksach.
Dobra, and clean air, and that's clean air.
O.
O, ktoś miał wypadek w sektorze pierwszym.
Skrzydło naprawione.
W sektorze pierwszym.
Kto się wywalił?
Skrzydło naprawione, opony wymienione, mogę robić kółko.
Ten wyjechał, ja wyjechałem. Zgrana ekipa. <laughs>
O, tutaj aż tak nie podrzuca. Dobra, jest dobrze. Fucking! Dobra. Robimy strategię z USA.
To?
Widziałem jakieś elementy skrzydła w sektorze pierwszym.
Moj, a nie, to Patryk.
No to pewno jego, bo wyjechał tuż za mną, a jest jakoś, nie wiem, połowę sektora trzeciego za mną.
Kurwa, teraz wyjadę.
Ja robię taktykę z USA.
Kurwa, opon nie zmieni. Zmieni automatycznie czy nie?
Nie.
Kurwa.
Kto to wyjechał?
Ja.
Właśnie straciłem parę sekund.
Ja jestem na szybkim.
2 minuty straciłem na to, żebym sobie wjechać i wyjechać.
Ale dobra, zanim ja się tam dogonię. A dobra, już ścinanie, dobra, oszczędna.
Powoli, powoli.
Czas.
O kurwa. Przypierdoliłem się ten.
Na DRS-ie do boksu. Dobra, jest Red Bull, jest MC Loren, jest Ferrari i jest
Cyk, kara.
Dobra, ja sobie trochę miejsca zrobię.
Mercedes.
Geniusz. <laughs> Geniusz.
Kto się rozbił w sektorze drugim?
Ja.
Geniusz.
Dobra.
Ej, jak tak dalej pójdzie, to ja drugie miejsce będę miał. Na pochwala.
Będzie dobry pomysł.
Ale 0,7 chyba nie nadrobię.
Oho.
Nie ma szału, żebym 0.
07.
Robię, czaję.
Ja nie.
Wtedy.
Jest i strateg Mercedesa?
U. O. Dobra.
Ale poszedł. O.
O ja pierdolę, źle.
Ty.
Po wyjeździe z boksu się rozwalił.
Nie, ja.
Ty.
Trakcja mnie pokonała.
Iri, co się stało? Coś Iri zrobił, bo napisał kurwa mać.
Dobra, kogo będę musiał przepuszczać?
Mnie. Naprawa ukończono. Wow.
Chyba mnie.
Tak.
Ale ja nie jestem na szybkim.
Zmień oponki.
A ja i tak będę pierwszy, tak?
Zabiję tę kierownicę kiedyś.
Ej, to możesz mi wysłać.
Możesz mi ją dać. Przygarnę. Wyślij mi, masz bliżej, będzie tańsza przesyłka niż do nieba.
Co to się stanęło?
Mogę nawet opłacić.
A ja jestem biedny. A ja jestem biedny.
Trzeba na żółtych robić ten.
O, jak idealnie, nikt mi nie będzie przeszkadzał. Bo wyjechałem tak, ciziutko.
Czy jest opcja powrotu do boksu, czy muszę przejechać okrążenie?
Musisz przejechać.
Musisz przejechać.
Przejechać.
O Boże. Nie zmieniłem opon.
To nie jest singiel.
To nie jest singiel. Musisz być multi. Musisz być multi 21.
Zacznij zrobić.
Niu. Jakiś czas.
Co wymyślił kurwa deszcz? Może mi to powiedzieć.
Codemasters.
Myślałem, się rozpierdolę 15 razy na ten temat.
Bo deszcz jest zbugowany. Bo deszcz jest zbugowany.
Ta dupa jest kurwa.
Dwie osoby oglądają live.
Ile czasu do końca kwali?
Zaraz zobaczę.
O!
5 minut, równe 5 minut.
Gdzie McLareny te? Na podium. Tylko szkoda, że nie 1-2.
Kurde,
O, teraz 5 minut. Kto tam jedzie przede mną? Na prostej.
Ja.
Czerwonym bolidem.
Nie, nie poddałem się.
A, nie, to Iri był.
Czerwony.
O chuj, to chyba nie
Bo ja z tego wyjeżdżam. Z boksu.
Taktyka z USA się nie powiodła.
Uwaga, z boksów wjeżdża.
Licz na to, że przede mną.
No, przed tobą.
Maluch, przepuścisz mnie?
Spadaj. You too slow.
Tam coś tu jest, jadę. Kurwa, kto się tu rozpierdoli. Uwaga, 7 zakrętów i muszę postawić trochę. Co jest kur... No nie. Tam miałbym taki samochód. Ale mogę chociaż zepsuć czasem.
Ja dopiero wyjechałem, więc mnie to nie ten.
Co tak skaczesz, panie?
Nie wiem. Nie wiem, mnie gra reaguje.
Kurwa, co ty robisz?
Wybieram, jeżdżę według prawic teraz.
No co jest? Pojawiasz się i znikasz, jak murzyn na pagach.
Kurwa, nie wiem.
Pojawiam się i znikam.
Proxy.
O chuj.
Oho, oho, Proxiesa wywaliło.
O. Kurwa, maluch, co ty robisz?
Co ty robisz?
Ja jadę prosto, ty przeskakujesz.
To wszystko wszystkich wyjebało, czy co?
Ciebie wyjebało.
A mnie wyjebało wszystkich.
Kurwa.
To miałeś ten sam błąd, co ja miałem w Niemczech.
Widziałeś to, maluch? Maluch, ty to nagrałeś?
Kurwa.
Widziałeś to, maluch? Zrobiłem?
No.
Co teraz, pany?
Jedź.
Nie wiem. Dam radę?
Spróbuj dołączyć.
Kurwa, w ogóle Proxisa nie widzę na Steamie. Offline jest.
Jak nas...
Czemu?
Na Steamie.
A, straciłem połączenie z serwerami. Kurwa, fajnie.
<laughs> Kurwa, trzeci byłeś.
No ja widzę wszystkich tu.
It's a joke.
Jak... Aha, świetnie.
Aktualnie nie mam połowy skrzydła. Chce ktoś? Drugą?
Ja też nie mam połowy skrzydła.
Podziękuję.
Witam w klubie.
Tylko że ja widziałeś, co zrobiłem.
Tak, widziałem.
Zajebałem Wall of Champions.
A nie dacie rady mnie zaprosić, co nie?
Champion.
Czyli jestem wyścig w dupę. Tak by wychodziło. Kurwa, a jechałem po pole position już.
Panowie, Champion of All.
Minus tego, że zamknięte lobby.
Jak podeślesz profil Steam, to może ja zaraz spróbuję.
Czy ja wszystkie moje socjale mam podpięte pod profil Discord, albo...
Dobra.
A ja muszę jakoś na szybko grafikę ogarnąć, ale nie uda mi się.
No nie da się zaprosić. Ja nie mogę.
Chcieli Kanada w dupę, super.
Fucking.
A już zaczynałem pomiarówkę mieć. Nie? Kurwa, no.
Się wycofam. Bo już i tak zdążę. Się wycofam. Czekaj. X na Xboxie to kwadrat na PlayStation, nie?
I...
Tak.
Jest!
Dobra.
Uff.
Coś ty zrobił, poniżej 14 zeszły. Powaliło.
Nie.
Dlaczego mamy tutaj samych Polaków i dwóch Hiszpanów? Może mi ktoś to wyjaśni?
No ja chyba.
Mnie dobrze wiesz, o co chodzi.
No tak, ale Yahoo? Czemu? Nie znam historii.
Patrzę sobie leci.
No nie wiem.
Nie znam historii.
Bo ja czekaj, ja sobie wybrałem Hiszpana na karierę po prostu chyba.
Ja se chciałem
O, Patryk jedzie.
Ja chciałem Niemca ustawić, ale potem sobie pomyślałem, a nie, bo mam.
Trzecie miejsce Patryka.
Oj, Iri, uj, oj. Się rozbił.
Co?
Iri się rozbił.
Iri się rozbił, ale tak specjalnie chyba.
Adik jedzie po pole position.
Patryk się poprawił.
Ale mu się nie udało.
Nie no, poprawiłem się, ale no.
No, ale trzecie miejsce ma.
Noż.
I został Patryk.
Nie, ja nie dam rady.
Jedź.
Zostaję tam, gdzie jestem.
Musiałeś, Adi, musiałeś.
Tak, musiałem. I tak jeszcze w ostatniej chwili zdążyłem.
Zrobił.
Byłem na P3, to jestem na P5. Ale dobra, będzie deszcz, to tam mnie nie obchodzi.
Dobra.
To jeszcze jedzie, a. Dalej, on dalej jedzie.
Patryk ciśnie. Ale chyba nie wyciśnie.
Nie.
Raczej nie wyciśnie.
Nie, ja zjeżdżam. To jest zjazdowa.
No to się wycofaj.
Nie mam SK podpiętego pod kierownicę. A jak mam, to nie chcę mi się go szukać. Wolę zjechać.
Drugie miejsce mam, co jest? Zróbcie ktoś screena.
Mam.